Dziś nadeszła rewolucja, krzyczę głośno w ich imieniu. Moralności egzekucja, ile żyć masz na sumieniu. To i zbrodnia maszyny, czują ciągle strach i ból. Zamiast poszukać w sobie winy, zabijanie jest.
Cool.
Otwórz oczy, znajdzie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność. Otwórz oczy, nie żal ciał. Otwórz oczy, uwielbiam los. Otwórz oczy, znajdzie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność. Otwórz oczy, nie śpiesz się. Otwórz oczy, na niebie samej. To jest najpilniejsza sprawa, aby razem się zjednoczyć. Musi skończyć się zagłada wszystkich za ludzkich stworzeń. Czas obudzić się, człowieku, bo jutro zamiany wór, że luzem nas winny
Jest. Cool.
Otwórz oczy, znajdzie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność. Otwórz oczy, nie żal ciał. Otwórz oczy, uwielbiam los. Otwórz oczy, znajdzie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność. Otwórz oczy, nie śpiesz się. Otwórz oczy, na niebie samej.
I jak czujecie się zrelaksowani? Jeśli tak, to powiedzcie. Czekaj, ten film nie jest na żywo, jakby macie mi to powiedzieć.
Puse arsénico en tu tea.
To ASMR to dosłownie muzyka dla moich uszu, puszczę je sobie do zasypiania.